Witam Was na kanale Samotny Wilk. Słuchajcie, teraz właśnie grawerujemy kolejny, kolejny, kolejny obrazek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Resztę obrazków, które do tej pory zrobiłem w trakcie testów, w trakcie testowania tego urządzenia, Wam pokażę w kolejnym materiale, a dokładnie w dalszej części materiału. Sorry, tak zamilkłem, ale kamera mi wykrywała twarz i to mnie zaciekawiło. Ale spoko, spoko, to może tylko błąd. Co mogę powiedzieć Wam na temat tego urządzenia? Jako taka zabawka do grawerowania czegoś na brylokach, na portfelach. No to okej. No chyba że macie jakiś pomysł, jak można by ją wykorzystać w celach zarobkowych, to wyślijcie w komentarzu, chętnie się zapoznam. Do każdego komentarza przypnę serduszko. A w tej chwili, jak widzicie, grawerujemy sobie tu jakąś czaszkę z płomieniami, ale nie tylko. Własne wzory również robiłem. Próbowałem grawerować. Niestety nie wyszły. W tej chwili robimy sobie oto, to, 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 ten obrazek.
I wracamy do grawera. Jak widzicie, już część obrazka się wygrawerowała. W tej chwili właśnie graweruję to na dykcie z, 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 z tylnej ściany, z tej płyty, na dykcie, która jest używana do segmentów jako tylnia ściana. Jest to ta, zaraz wam pokażę, jest to nie na tej gładkiej lakierowanej, tylko na tej drugiej chropowatej części jest grawerowane. Dość ładnie na tej stronie to wychodzi, wyraźnie, dzięki czemu obrazek jest lepiej widoczny. Tak jak mówiłem, w dalszej części materiału na zdjęciach wam pokażę, jak wyszły te obrazki. Chciałbym, żebyście w komentarzach powiedzieli, który z tych obrazków wam się podoba, waszym zdaniem jest fajny, fajnie zrobiony. Co prawda wszystkie te obrazki zostaną jeszcze obrobione, obrobione i zostanie im nadany jakiś kształt. O, dokładnie na te kawałki, te kawałki płyty zostaną obrobione, żeby to ładnie wyglądało i będzie, będzie im nadawany jakiś kształt. Zaraz się jąkam, ale muszę tutaj też patrzeć, jak to graweruję.
Na kamera tego nie oddaje. Na, na kamerze nie widać tego dymku, który, który, który się wydobywa. W związku z tym, że tak jak mówiłem, obrazki są małe, zaraz wam wskażę. Tu można zobaczyć sobie, jakie są wymiary w tej chwili. Obrazek będzie miał dziewiętnaście, dziewiętnaście przecinek trzydzieści pięć milimetra szerokości i wysokości trzydzieści pięć przecinek siedemdziesiąt osiem milimetra. Więc to naprawdę małe, małe obrazki są. W związku z czym będę planował zakupić większy grawer, taki ramowy, by przykładowo robić obrazki czterdzieści na czterdzieści, ewentualnie czterdzieści sześć na osiemdziesiąt jeden centymetrów. Wtedy już można się lepiej pobawić, można, będzie jakiś ładny obrazek, obrazek, obraz wypalić. No i właśnie nam się skończyło grawerować. Zobaczmy, jak to wyszło. Tak ten obrazek wyszedł. O, złapało w końcu ostrość. Wiadomo, tutaj te wszystkie boki trzeba będzie wyrównać, przyciąć, wyrównać i tak dalej. Ewentualnie później to wziąć i poskracać, nadać temu jakiś kształt. I, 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 i nie wiem, może brylok się z tego zrobi. Zobaczymy, jaki będzie pomysł.